Kanibalizm. Zwyczaj, obrządek, wynaturzenie, zwał jak zwał, ale nawet gdy obserwujemy go u zwierząt, budzi on naszą odrazę, a przynajmniej niepokój. Jest w tym coś nienaturalnego, chociaż fakt w naturze przecież się zdarza, ale co innego w cywilizowanych, a przynajmniej rozumnych ludach. Nasza historia zna oczywiście wyjątki od tej reguły. Przykłady kanibalizmu trafiały się nie tylko w słabo rozwiniętych plemionach, zwanych pogardliwie dzikusami, gdzie nieraz kanibalizm miał głębsze podłoże niż ssanie w brzuchu i dotyczył obrządków religijnych, ale trafiał się też i u cywilizowanych narodów, gdy przeciągający się niedostatek, skrajne, niezdatne do życia warunki i głód, taki, nad którym nie dało się zapanować, pociągał za sobą aż tak drastyczne rozwiązania i skrajne zezwierzęcenie. Kanibalizm jest obecny również w uniwersum Warcrafta i tak, jak na to teraz spoglądam, może powinien doczekać się osobnej, chociaż może ciut trudnej do przełknięcia pigułki, bo przecież dotyczy nie tylko orczych klanów, ale na przykład nieumarłych, czy troli, których zapewne odrzuconą zdolnością rasową był właśnie kanibalizm. Odpadł, ale animacja u troli pozostała. W tej pigułce jednak zawęzimy temat, powracając do orczych klanów, które uczyniły z kanibalizmu wręcz swój znak rozpoznawczy. W jednej z poprzednich pigułek opowiadałem wam o klanie szpikożerców, czyli Bonechewers, jako że mieliśmy o nim znacznie więcej informacji. Albo wróć, może niekoniecznie dużo więcej, ale na pewno bardziej sprawdzonych informacji. Zupełnie inaczej wygląda sprawa z drugim klanem kanibali, czyli klanem krwiożerców, tłumaczonych u nas wcześniej na czerwonych wędrowców, czyli Red Walkers. Skąd ta nazwa w tłumaczeniu, skoro obowiązująca wersja daleko odchodzi od oryginalnej nazwy klanu i... Ha, no właśnie, czy na pewno odchodzi? O tym za chwilę. Jeśli idzie o tajemniczość, to krwiożerców pobić może chyba jedynie ten memiczny, będący dowcipem twórców drugiego Warcrafta, klan zbieraczy kwiatów, ale czerwonym i do niego dość niedaleko. Dlaczego? Ponieważ na dobrą sprawę naprawdę niewiele o nim wiemy, a zarazem wiemy.
Wszystkiemu winne ponownie to filmowe, nieszczęsne uniwersum. Tak, tak, znowu to filmowe, niekanoniczne uniwersum, a dokładniej kanoniczne dla swojej filmowej odnogi, czyli odrębnego uniwersum filmu Warcraft Początek, w skład którego wchodzi również nowelizacja filmu oraz poprzedzająca go książka Durotan i komiks Band of Brotherhood. To właśnie z książki dowiadujemy się niemal wszystkiego, co wiemy na ten moment o krwiożercach. Ale zaraz, zaraz, poczekajcie, bo niektórzy na dźwięk słów filmowe uniwersum odpuszczają. Fakt, nie dziwię się, ale w tym przypadku jest w tym coś więcej, więc zachęcam do dalszego wysłuchania. Bez filmowego uniwersum rzeczywiście niewiele wiemy o krwiożercach, ponieważ klan był jednym z tych niewielu, które otwarcie odmówiły dołączenia do hordy Ner'zhula, w wyniku czego, gdy zabrakło draenei oraz innych wrogów na Draenorze, a świat pod wpływem magii spaczenia zaczął umierać, orkowie z klanów hordy zaczęli walczyć z krwiożercami, kontynuując walki w czasach drugiej wojny, gdy Orgrim Zgładziciel, czyli Doomhammer, nowy wódz hordy, który zajął miejsce Czarnorękiego, czyli Blackhanda, liczył na uzupełnienie swych szeregów na Azeroth klanami, które pozostały w macierzystym świecie. Niestety, klany były zbyt zajęte szaleńczymi i pozbawionymi sensu walkami między sobą. W wyniku serii potyczek krwiożercy zostali mocno przetrzebieni. Nie ma więc czemu się dziwić, że na wieść o odbudowie hordy przez Ner'zhula i rycerza śmierci Terona Krwawego Biesa, czyli Gorfienda, nieznany nam z imienia wódz krwiożerców ponownie odmówił wsparcia, przez co wódz strzaskanej dłoni Kargat Brzytworęki, czyli Kargat Bladefist, wyraził chęć ukarania śmiercią krnąbrnego wodza. Ner'zhul jednak nie wyraził na to zgody, bojąc się, że krwiożercy, pomimo swego osłabienia, w ramach odwetu mogliby przeprowadzić zamach na Kargata. Chociaż zapewne gdy Kargat to usłyszał, to parsknął pod nosem, ach, niech próbują. Wkrótce jednak i tak po krwiożercach słuch zaginął, a niedostatek i ciągłe walki sprawiły, że klan został niemal całkowicie wybity. To były wszystkie informacje, jakie mieliśmy przez długi czas. Wraz z drugim tomem kroniki dowiedzieliśmy się, że krwiożercy zamieszkiwali południowe ziemie Taladoru oraz że obok klanu szpikożerców również uprawiali kanibalizm, co było potwierdzeniem informacji, którą mogliśmy znaleźć w Durotanie, czyli książce z filmowego uniwersum. Ta natomiast okazała się prawdziwą kopalnią, małą bo małą, ale jednak kopalnią wiedzy o krwiożercach.
Czemu więc? Jak pewnie wyczuliście z materiału, możemy te informacje, a przynajmniej lwią ich część, uznać za kanoniczne dla uniwersum z gier. Autorka książki Christie Golden przyznała, że na potrzeby powieści potrzebowała jakiegoś nowego wroga lub przynajmniej takiego, o którym niewiele będzie wiadomo. Było to dość zrozumiałe, żeby uniknąć powtórki rozrywki, to znaczy powtórki historii, a i rozrywki też, z powieści Narodziny Hordy, swoją drogą tej samej przecież autorki. Wybór padł na krwiożerców. W książce chyba u nas jeszcze po staremu byli nazywani czerwonymi wędrowcami. I o ile ich kontakty z klanem Mroźnych Wilków, dla których ci byli tym głównym złym powieści, należą wyraźnie do filmowego uniwersum, już ich samą kulturę i zwyczaje możemy śmiało potraktować jako informacje sprawdzone i obowiązujące, ponieważ częściowo wtóruje im oficjalna kronika, jak i obecnie obowiązujący, wskazany, uznany przez Blizzarda przekład nazwy, czyli właśnie krwiożercy. Czemu? Bowiem jak pokazuje nam klan, kanibalizm nie jedno ma imię i o ile dla szpikożerców, boneczewersów, obok mięsa orków specjalne miejsce w ich kulturze zajmowały kości i wnętrzności, którymi ci ozdabiali swe stroje, dla krwiożerców najważniejsza była właśnie krew. Wygląd kogoś ubranego w kości swego gatunku może budzić strach, ale krwiożercy osiągnęli jeszcze większy poziom ohydy. Nie tylko traktowali innych orków jak pożywienie, ale potrafili traktować ich niczym trzodę, uprowadzając i traktując niczym ruchome zapasy jedzenia. Żywy osobnik w końcu się nie psuje, póki jest, no, no wiecie, żywy. A i nieść nie trzeba, bo podąża za tobą. Co prawda wbrew swojej woli, no ale jednak. Mimo to nie to było cechą charakterystyczną krwiożerców, chociaż w sumie to popędzanie niewolników czy też, czy też ruchomych zapasów pasowałoby do ich nazwy, wędrowcy. Ale do tego jeszcze wrócimy. Ale wracając jednak do krwiożerców, to ich cechą charakterystyczną przede wszystkim był ich stosunek do krwi swych ofiar. Nieważne, czy należała do orków, draenei czy zwykłych zwierząt, krwiożercy zbierali ją, kąpiąc w niej swoje ciała, a raczej smarując nią, tworząc z niej jakby szczelną powłokę, niczym drugi ubiór zrobiony ze krwi. Tak, owszem, krew szybko schnie i zaczyna się rozkładać, śmierdzieć, ale dla krwiożerców nie była to jednak przeszkoda, a wręcz zaleta. Nie zmywali oni z siebie poprzednich warstw, ale nowe nakładali na cuchnące i łuszczące się stare, w wyniku czego wyglądem przypominali rozkładające się trupy i też podobnie cuchnęli.
Ten smród rozkładu oraz podążające za krwiożercami roje much i innych owadów miały wywołać konkretny efekt psychologiczny, zmuszający napastników do panicznej ucieczki, zarówno zwierzęta, jak i innych orków. Możemy również założyć, że same podłoża kanibalizmu u krwiożerców były równie podobne jak w książce i z początku ci orkowie, z racji trudności w zdobywaniu pożywienia, zaczęli pokrywać swe ciała krwią na początku upolowanych zwierząt, aby odstraszyć inne drapieżniki, jak i oczywiście orków z innych klanów, pragnących ukraść im upolowaną zwierzynę. Z czasem jednak, kosztując krwi zabitych w potyczkach wrogów, przekonali się, że krew wroga jest równie słodka ugh, jak krew zwierzyny łownej i w sumie mięso to mięso, niezależnie od źródła jest równie sycące. W książce zaczęło się od krwi i mięsa draenei, a następnie również orków, ale już w takie szczegóły na pograniczach obu uniwersów może lepiej nie wchodzić. Na pewno poza kanonem są ich utarczki z mroźnymi wilkami, w tym śmierć ich wodza Garada, ojca Durotana, z rąk czerwonych wędrowców czy też krwiożerców, bo jak wiemy Garad umarł w zupełnie inny sposób. Owszem, również od Red, od czerwonego, ale nie Walkera, ale Pox, czyli od czerwonej ospy. Zresztą pod względem wersji zgonów Garad jest tu prawdziwym rekordzistą, o czym zrobiłem kiedyś szorcika. Co do samych krwiożerców i ich, nazwijmy to szumnie, kultury, moglibyśmy założyć, że pomimo zajmowania danego terytorium w Taladorze, ich angielska nazwa, którą dosłownie tłumaczy się na czerwonych wędrowców, mogłaby wskazywać albo to, że faktycznie uprowadzali żywcem i poganiali swoich niewolników, swe chodzące posiłki, albo, i stawiam bardziej na to, że nie posiadali jednej stałej siedziby, ale przemieszczali się z miejsca na miejsce, co jest dość rozsądnym i zrozumiałym wyborem w przypadku trudności z pozyskiwaniem pożywienia, zwłaszcza że częstsze, dajmy na to, ataki tylko na jedną osadę skutkowałyby lepszą obroną plemienia lub zbrojnym najazdem odwetowym, który zakończyłby polowania krwiożerców. To jednak głównie domysły, dlatego niech w naszej pamięci o tym klanie pozostanie głównie ich stosunek do krwi swych ofiar połączony z kanibalizmem oraz stanie na uboczu z dala od hordy zarówno Czarnorękiego, Ner'zhula czy żelaznej hordy Gromasza Piekłorycza. Jednak mimo tej powściągliwości nie zapewniło im to niestety, a może wręcz przeciwnie, nie zapewniło im to na szczęście przetrwania.
Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.